Maf, teraz chciałam Cię zapytać o jedną walkę. Oczywiście z szacunku do Ciebie, no właśnie, właśnie. Czyli nie chcesz w ogóle komentować tego tematu.
Nie.
Ale na przykład miałaś przyjemność, znaczy przyjemność, oglądałaś to, co się działo w oktagonie?
Nie.
Miałaś inne plany.
Tak.
Dobrze.
Ale wiem, co się wydarzyło i tyle. Tyle mi wystarczy.
Jasne. No dobrze, przebrnęłyśmy przez to, więc możemy iść dalej. <laughs> To nie są łatwe sprawy, drodzy Państwo.
Idąc tutaj wiedziałam, że te pytania się pojawią, ale asertywności się cały czas uczę i nie.
No dobrze, a ta kolaboracja na przykład Sebastiana też z twoim byłym partnerem zaskoczyła cię?
Nie.
W sensie spodziewałaś się jej?
No długo wcześniej wiedziałam.
Okej, ale ty reagujesz na to wszystko z takim spokojem. Mam wrażenie, no bo wiesz, znam cię od paru lat. Kiedyś takie pytania, no jakby inaczej byś na nie odpowiadała. Teraz masz ten spokój i jesteś taka wyważona.
O jakim kiedyś akurat mówisz? Wcześniej nie miałam, że tak powiem, takich sytuacji, żadnej takiej.
Nie no, ale wiadomo, wiesz, zdarzały się różne rzeczy, jak to w show biznesie.
Możliwe, ale wiesz co, no jeśli chodzi o jakieś tematy rodzinne, albo gdzie na przykład media łączą w jakieś sytuacje dziecko i po prostu do niego nawiązują, to wtedy z tym mam problem. I tak jak napisałam ostatnio u siebie na Instagramie, wtedy rozpadam się na kawałki, ale faktycznie czasami można o czymś pisać, można komentować jakieś sytuacje z mojego życia, ale to jest taka po prostu moja zwykła, też ludzka i matczyna prośba, aby nie nawiązywać w ogóle do dziecka i nie poruszać jego tematu.
A ty na przykład pracujesz nad sobą, bo niejednokrotnie jak rozmawiam z różnymi osobami, z gwiazdami, no to na przykład taka ich przemiana to jest poniekąd proces.
Wydaje mi się, że taką przemianę i jakiś proces przechodzimy przez całe życie i każdy rok nas czegoś uczy ludzie, których spotykamy na swojej drodze, więc wydaje mi się, że no tak, no wyciągam lekcje, uczę się na błędach, doświadczam nowych sytuacji.